czternastego luty dwa tysiące dwudziestego szóstego, Święto Zakochanych. Jesteśmy w hali trzy N K Arena. Zakończył się właśnie mecz dwudziestej kolejki Orlen Basket Ligi pomiędzy Tasomixem a Legią Warszawa, wygranym przez drużynę gości osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć. Zaczynamy pierwszą część konferencji prasowej. Z nami są reprezentanci gości, trener Heiko Ranula oraz zawodnik Race Race Thompson, autor dziewięciu punktów. Na początek prosimy zawodnika o komentarz pomeczowy, potem parę pytań, a potem do głosu dopuścimy trenera. So, uh, Race, I need you to uh, start with the post-game comments uh, for our fans.
Uh, I thought we had a good team win. Uh, I think our defense uh, was really solid there at the second half. Uh, we were able to hold them to like half the points they scored in the first half. Uh, so I think that really helped us in the end. And I mean, it's a good team win.
Race podkreślił w komentarzu pomeczowym, że to dobre zwycięstwo dla całej drużyny. Pochwalił przede wszystkim lepszą obronę w drugiej połowie i to, że drużyna Legii pozwoliła na zdobycie około połowy punktów Stali z pierwszej połowy, tak więc bardzo zadowolony z tego, co się wydarzyło w dzisiejszym meczu. One thing for me, from me, uh, after the first half, uh, you had, let, let me just take a look at the stat sheet after the first half. Um, you had only six uh, fouls drawn, and the situation completely changed uh, after um, after the break. Did you pay attention to this one thing that you got to play more aggressive? Uh, did the coach tell say anything about it? And what changed to change the, the whole course of the game?
Uh, I would say nothing really changed. We just stayed aggressive, and then eventually we got those calls. Keep going to the basket over and over again. You're gonna eventually get some calls, and again, they're being super aggressive, trying to block all the shots and stuff. So I think just continuing to be aggressive helped us get to the free throw line and draw more fouls.
Na pytanie, czy zawodnik zwrócił uwagę, że w pierwszej połowie tak naprawdę bardzo malutko fauli wymuszonych miała Legia Warszawa, tylko sześć. To się zmieniło po zmianie stron. Zawodnik, czy jako drużyna zwrócili na to uwagę, a czy trener o tym wspominał, jak ta gra się zmieniła, jak, co miało wpływ na zmianę ich podejścia w drugiej połowie. No i zawodnik powiedział, że tak naprawdę nic nie zmieniło, cały czas grali tak samo agresywnie, ale w końcu jak konsekwentnie podchodzisz do swoich obowiązków w ataku i grasz agresywnie, to w końcu te gwizdki przyjdą. Tak więc nie było zbytnio dużych zmian, ale konsekwentnie grana, konsekwentnie obrana taktyka i realizacja założeń. Um, one last thing, uh, it's the last round before It's the last round before the uh, Polish Cup uh, tournament. In what spirits are you going to Sosnowiec? What do you want to achieve there?
Uh, yeah, this being the last game before the Polish Cup, uh, I think we're trying to get off on a high note. Uh, we're gonna go in there, uh, play confident, play together, try to take care of business there as well.
Podkreśliłem, że to był ostatni mecz przed wyjazdem na turniej o Puchar Polski. Pytałem się zawodnika, w jakich nastrojach będą się tam pojechać, co będą chcieli tam osiągnąć i zawodnik odpowiedział, że jadą tam z dobrym nastawieniem, chcieli pojechać tam w dobrych nastrojach po dzisiejszym zwycięstwie, to się udało, a i będą chcieli również zrobić dobrą robotę na samym turnieju i w zależności oczywiście zajść jak najdalej. So now, coach, it's your turn to give us some post-game comments.
Yeah, good evening. Uh, most of all, uh, really, really important win for us. Again, all, all the credit to Ostrów. They are one of the toughest, if not the toughest, uh, team to play at their, their home, home court. They really know how to force the game, their style. And again, I think this, this was the biggest mistake what we did also late in the second quarter, where we had this ten-point lead. We took uh, uh, some early, early shots uh, and should have should have been more, more uh, controlled pace in offense. Uh, after, after a couple of turnovers, uh, really the game changed. And second half was, was uh, I think our solid defense in the gave us the win. Still need to learn how to how to finish the games uh, offensively.
Jeśli chodzi o komentarz trenera Nuli, to przede wszystkim bardzo się cieszy ze zwycięstwa. Podkreślił, jak bardzo trudno gra się w Ostrowie, bo wie, jak ten zespół potrafi narzucić swój styl gry i przez to jest mega trudno walczyć tutaj o zwycięstwo. I podkreślił, że w drugiej kwarcie właśnie to się wydarzyło. Mieli wyraźną przewagę, ale dawali za wcześnie rzut, popełniali trochę strat i to spowodowało, że wynik się wyrównał. Natomiast po zmianie stron trener podkreślił, jak ważną rolę odegra obrona w meczu, która tak naprawdę ustawiła ich w tym dała zwycięstwo.
Max Wilczek didn't play today. And the second question about uh, Matthias Tass. Will he be ready to play in Sosnowiec?
Uh, first of all, uh, Max, we have been last couple of weeks uh, all the time in transition. Some guys coming back from injuries. We tried to get some guys back in the rhythm, and fortunately, Max today was uh, victim a little bit because of that. Uh, it's nothing wrong with him, and uh, definitely he will he will get his chances next games. But uh, about Tass, hasn't uh, been practicing yet uh, with the team in contact practices, but hopefully next next week he will start and then we'll make decision Tuesday, Wednesday.
Było pytanie od strony dziennikarza Legii Warszawa o dwóch zawodników, o Maxa Wilczka i Matiasa Tasa. Um, pytanie, czy coś dolega Maxowi. Trener odniósł się do tej sytuacji. Podkreślił, że w jego zespole coś się działo, coś jedni zawodnicy wracali, jedni mieli urazy. I te jakby ofiarą tego wszystkiego dzisiaj był Max, nie dostał szansy, ale na pewno w przyszłych meczach swoją szansę otrzyma, więc tutaj jakby nie ma problemu, bo żadnych problemów zdrowotnych z zawodnikiem nie ma. A jeśli chodzi o drugiego gracza, to nie trenował przez ostatnie czasie, ale w przyszłym tygodniu będzie decyzja, podej- będą sprawdzane jeszcze raz badania i będzie ostateczna decyzja, czy w tym turnieju o Puchar Polski wystąpi. Uh, Coach, uh, maybe one last thing. Um, you, you've already lost twice against Sopot uh, this season. Uh, do you know what needs to be changed uh, to advance to the semifinals?
Yeah, like I said, first of all, the, the team has been uh, changing all the time. Uh, definitely, uh, those games are all different. First one in Super Cup, second one uh, start of December. Uh, definitely, we know them pretty well. We didn't play our best games against them, so so uh, hopefully, uh, cup game is always different. Hopefully, we can really finally find our, our offense also and put together one, one really solid game.
Zadałem pytanie trenerowi, czy martwi się tym, że już dwa razy przegrali w tym sezonie, a przy, grając przeciwko drużynie z Sopotu. Czy wie, co musi się stać, żeby tym razem awansować do półfinału podczas Pucharu Polski? I trener odpowiedział, że e, tak naprawdę przypomniał to, co się działo w jego zespole, że dużo rotacji, jeśli chodzi o zawodników i pozycyjność, a, ale też podkreślił, że każdy mecz jest inny.
Nie były to ich najlepsze mecze przeciwko Sopocianom, ale też liczę na to, że w końcu ten kolejny mecz będzie dobrym i to pozwoli im awansować. And uh, the last thing, uh, coach, for you, uh, that's gonna be a tricky question. Uh, who would you like to face in the cup final?
I would like to be to get to the cup final, and then I don't care who, who we're playing against. Definitely, uh, first team we need to beat is ourselves. We play our game, we play a good game. I think we can play against anybody.
I na sam koniec podkreśliłem, że zadam trenerowi takie podchwytliwe pytanie, z kim chciałby się zmierzyć w finale, a oczywiście trener podkreślił, że najpierw najważniejszym motywem jest dostać się do samego finału. Tak więc każdy kolejny mecz pewnie najważniejszy. Podkreślił również, że przede wszystkim muszą zmierzyć się ze swoimi słabościami, oni muszą sami pokazać swoją wartość na boisku i dopiero wtedy wymagać od siebie, wymagać od siebie więcej i stawiać kolejne cele. That's it. I chwila przerwy, za chwileczkę pojawią się zawodnicy Stali Ostrów i będziemy kontynuować drugą część konferencji. Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu Tasomix Rosiek Stal Ostrów Legia Warszawa. Z nami są już reprezentanci gospodarzy, trener Andrzej Urban oraz zawodnik Quan Jackson. A najpierw będzie komentarz po meczu, a potem kilka pytań i potem tradycyjnie konferencję zakończy trener Urban. So Q, I need you to give us some post-game comments first.
Yeah, um, looking at the stat sheets, uh, I feel like we kind of beat ourselves uh, with, with the twenty-four turnovers. But I gotta give them credit for, for how physical they played. They out-physicaled us, and they, they made the game very difficult for us. Uh, pushed us out three meters, uh, three feet out from the three-point line and made us far from the basket. And I gotta give them a lot of credit. It's a good team, good physical team.
Jeśli chodzi o komentarz pomeczowy, um, zawodnik podkreślił, że no, oni sami strzelili sobie w stopę a, tymi stratami, które, które zanotowali całe mnóstwo. Podkreślił, jak bardzo fizycznie grał przeciwnik a, i że był to bardzo trudny mecz. Miał w szeregach przeciwnika było kilku liderów. E, Zawodnicy Legii również trafiali regularnie za trzy punkty, czym e, odsuwali ich od e, kosza, no i to powodowało chaos w naszych poczynaniach. Q, uh, I need one thing. Legia played very uh, tight in defensive end, uh, and they didn't let you uh, any easy baskets, easy plays. Uh, was it like a crucial thing for you during this game?
Yes, in some sort, they, uh, they did a good job defensively. Um, but the game plan that we went with was working, actually. I think I think it, it was working. And I think we kinda like lost our head a little bit. And like I said, uh, the turnovers didn't help a lot because we, we had a chance to break the game and go on cer-, certain runs, but we turned the ball over. And once we turned the ball over, we couldn't get no fast break, and they, they got back into their, uh, half-court defense, and it's tough to score half-court defense, especially when our, our best players, uh, offensively having a tough night.
Spytałem się zawodnika, czy zwrócił uwagę na to, w jaki sposób dzisiaj Legia broniła i jak nie pozwalała nam na łatwe rzuty, na łatwe okazje, czy to było głównym elementem, który składał się na porażkę. Zawodnik podkreślił również, że faktycznie ona bardzo dobrze gra w obronie, ale tak naprawdę podkreślił, że ich, że game plan Stalówki działał doskonale, a tak naprawdę decydowały te straty, o których wspomniał na samym początku. Te straty powodowały, że nie było szybkiego ataku, a jak nie było szybkiego ataku, to Legia szybciutko ustawiała się do, w obronie pozycyjnej i wtedy ciężko było się im przeciwstawić. I poprosimy jeszcze Andrzeja Urbana o komentarz pomeczowy.
Gratulacje dla zespołu z Warszawy zwycięstwa. Myślę, że przyjechali tutaj bardzo zmobilizowani na to spotkanie, postawili trudne warunki. Ciężko wygrać z tak mocną drużyną, z obecnym mistrzem Polski, jeśli się popełnia dwadzieścia cztery straty, a mimo tego i tak byliśmy w grze, to na pewno jest pozytywne. Gdzieś te straty wynikały po w szybkim ataku z naszych błędnych po prostu podań, ale też zespół z Warszawy grał bardzo fizycznie, wyrzucił nas daleko od kosza, bardzo ciężko nam się kreowało grę, szczególnie jeśli chodzi o drugą połowę i to było takie kluczowe, bo w drugiej połowie zdobyliśmy tylko dwadzieścia osiem punktów, tracąc sporo piłek, oddając nieprzygotowane rzuty, co od razu też przekładało się na szansę szybkiego ataku zespołu z Warszawy. Nie zwiesiliśmy głowy, walczyliśmy do końca, to na pewno jest pozytywne, że zbudowaliśmy, zbudowaliśmy w trakcie trwania tego sezonu taką drużynę, która która potrafi tak rywalizować. Uważam dzisiaj jest naprawdę dobrze fizycznie mocno grającym zespołem z topu budżetowego naszej ligi. Dziękujemy kibicom za, za wsparcie, bo hala wypełniła się do ostatniego miejsca. Było to, było to naprawdę czuć na boisku, pomimo tego, że nie pokazaliśmy waleczność, a to na pewno powinno być doceniane i dziękujemy za tak liczne przybycie.
Trenerze, nie wiem, kiedy ostatni raz widzieliśmy się tutaj po porażce, więc mam pierwsze moje pytanie, czy ten jest w tym momencie zły, zawiedziony? Jakie są teraz, jakie są dominujące uczucia po takim meczu?
Jestem zły, to na pewno jest, jest dobre uczucie, bo czuliśmy, że możemy ten mecz wygrać, ale to też nie jest tak, że jestem zawiedziony, bo to nie przegraliśmy ze słabą drużyną i to naprawdę było trudne spotkanie, gdzieś gdzie zespół z Warszawy postawił bardzo trudne warunki.
Teraz kwestia y, Pucharu Polski, czy trener będzie oglądał i y, w jakiej drużynie trener widzi swojego faworyta w tym turnieju?
Na pewno będę oglądał, nie zastanawiałem się, kto jest faworytem. Ważna jest też, jak, jaka jest drabinka, ale szczerze nie, nie przyglądałem się temu jakoś bardzo, nie skupiałem się. Nie, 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 nie będę tutaj nikogo wskazywał.
Koniecznie chciałem się spytać, bo jako asystent trenera reprezentacji Polski chciałem się dowiedzieć, jaka jest, jaki jest komentarz trenera po zmianie barw klubowych Jeremiego Sochana. Czy trener uważa, że w Nowym Jorku będzie więcej? I przede wszystkim, czy wy jako sztab szkoleniowy odbieracie taką zmianę pozytywnie?
Na pewno zmiana klubu jest pozytywna, bo Jeremy nie grał, a potrzebne jest jemu granie. On jest wciąż zawodnikiem bardzo młodym, rozwojowym, do tego jest w ostatnim roku swojego kontraktu, także potrzebował grania, a ja nie śledzę na tyle N B A, żeby się wypowiadać, czy teraz będzie miał dużo większe, jaka będzie dokładnie jego rola w zespole z New York Knicks. Czytałem gdzieś, że, że, że powinno się dla niego znaleźć miejsce. Myślę, że on wraz ze swoim całym sztabem wiedział, jakie wybiera miejsce i tam pokaże swój potencjał.
No dziękujemy. To wszystko z naszej strony. To koniec konferencji po meczu Stal Legia i widzimy się kolejny raz w meczu Ostrowie.